Siemanko. Wypłynąłem właśnie na Jeziorku Łańskim. Ponownie. Mam nadzieję, dzisiaj ryba wyjdzie, aczkolwiek to tylko nadzieja, bo z tego, co się dowiedziałem od ludzi, którzy tutaj wędkowali przez cały tydzień, to było bardzo, bardzo słabo, no ale trzeba liczyć na to, że może coś, coś się uda złapać. Na razie idę na głębokości około ośmiu metrów. No idę na te wszystkie górki podwodne. Zobaczymy, jaki to przyniesie rezultat. Mamy pierwszą rybę. Paczek. Króciutki. Ale kruciaczek. W wodzie. Była ryba na planerze i się wypięła. No niestety, no druga ryba spadła. Trzymała tylko ewidentnie za ogon. No kotwica się wypięła, ale, ale to jakieś maleństwo kolejne, także bez szału na tą chwilę. Kolejna trzecia ryba. Akurat z Majkiem przez telefon rozmawiałem, ale nie wcięła się niestety. Teraz te same branie, slow motion.
Kilka osób pytało mnie, czy pokażę jakieś przynęty. Słuchajcie, akurat wyszedłem na gdzie już całego mandżuru ze sobą nie zabierałem, więc wziąłem kilka jerków. No i mogę właśnie jakieś tam, o, Rilil, o, Hovers Mini. Hovers Mini otworzył wodę. Oczywiście mój ulubiony Bultis. Nówka sztuka niepogryziona. Zaraz na niego porzucamy. New Rat Mouse. Resztę to mam, słuchajcie, jerki. Oczywiście Salmo Slider. To jest chyba dwunastka. F Z. W kolorze Fire Tiger. W kolorze Fire Tiger ten F Z naprawdę fajnie pracuje i robi robotę. Są płytko schodzące. Co tu jeszcze mam? A, się nie mogę do tego dobrać, ale zaraz się do tego dobiorę. W pierwszej kolejności muszę wyjąć, a wszystkie w zasadzie wyjmiemy. Tu mamy ganki Otashi. Dlatego to nic nie złapałem. Ale wracając do ganki, do Otashi, na tego złapałem kilka ryb. Łącznie ze specjalnym łowiskiem. Tam to też jednego roku, w zeszłym roku, w sezonie chyba bodajże czerwiec, lipiec, bardzo dobrze wodę otwierało. No oczywiście Strike Pro, Buster Jerk. Buster Jerk, Buster Jerk, nazywał, zwał jak zwał. Przerzucimy go tutaj najwyżej później tego, bo już tutaj wiecie, jak to jest na łódce, się później robi bałagan. Nie odłożysz na swoje miejsce, to niestety tak jest. Pickshot. Znowu Strike Pro, Buster, Nemo. No i ta przegródka to jest po prostu killery Westiny. Swimy. sto jeden. sto jeden to wyjęło. Ostatnia wyprawa na Łańsku też wyjąłem na tę rybę, ale małą. Ale ogólnie one ryby łapią. To są łowne przynęty. Tu w większej wersji sto siedem gram.
Dzisiaj pokażę jerki, a następnym razem pokażę jak pudełka z gumami i tak dalej. Tu też Westin Swim, też sto siedem gram. Wyjmiemy przynętę, która ryby dawała też chyba pierwszego dnia, jak byliśmy na Rugi. Jakieś kruciaki na to wychodziły. O, nawet widać, pordzewiała od słonej wody. Kotwiczka, czy kotwiczki to nie, ale, ale pordzewiały mi kółka łącznikowe. Znowu Ganki Otashi w większym rozmiarze, też fajnie to łowi. O, i tutaj jest też fajna przynęta. Też dała mi fajną rybę, bodajże dziewięćdziesiąt sześć centymetrów chyba. Szwarzonkę. Ej, dobra, niech sobie tam leży. Kolejny szwarzonker. Znowu Ganki Otashi. To oczywiście nie są moje wszystkie jerki, bo ze wszystkimi bym się tutaj nie zabrał. W sensie, no to i tak jest bagażnik w samochodzie popatulony. O, a to na Rugi, <laughs> też kotwice pordzewiałe, to na Rugi e, z kamerą Waterwolfa e, puszczałem tą rapalę i to tam właśnie, właśnie ten wobler tam łowił. Bardzo fajnie to pracowało. Tutaj znowu F Z w kolorze pajka, też łowna przynęta. I z jerków, panowie, panie, to by było na tyle z tego, co tutaj mam akurat. A no, jeszcze Wolftail. Oczywiście od Strike Pro. I to by było na tyle. O, jeszcze jakiś smaczek, zapomniałem o nim, też szwarzonkę. Kurczę, ostre, strasznie te kotwiczki są. No i rapala. Na Płocku na to miałem fajne uderzenie. Nie wiem, co to było, bo ryba bardzo szybko spadła. Byłem wtedy z Marasem.
Może boleń, może sum, ciężko powiedzieć. <clears throat> Na tym łowisku sprawdzają się oczywiście to samo co ostatnio. No to też nie będę pokazywał, bo ona była pożarta, więc ciężko jest stwierdzić, w którym momencie która ryba co z tym zrobiła. No ale to no mam takie trzy. Takie trzy w tym kolorze i jeden w kolorze e, Fire Tiger. I powiem szczerze, że no na tą chwilę chyba nie ma, nie ma nic lepszego w trolla. A teraz zbroimy ila. Przynęta wpadła już do wody, il w akcji. No i zobaczymy. Węgorze, więc myślę, że il tutaj od Savage Geara może, może otworzyć wodę dzisiaj z większą rybą. Tu mamy fajną miejscóweczkę, kapelony. I tak pod te kapelony delikatnie podrzucimy, zobaczymy. Oddam jeszcze ostatnich kilka rzutów. Jestem już pod e, pomostem, gdzie łódkę będę stacjonował do jutra. By było chyba na tyle. Nie ma co się zrażać. Jutro też jest dzień. Tak więc tak, dopływamy, cumujemy i do zobaczenia jutro. Celowane w sam raz. Kolacyjka, odpoczynek, jakieś piwko. O, tu jest mój widok właśnie z okna na jezioro, sypialnia, salon. Tak to wygląda. O, tu mamy zejście.
Wczorajszy dzień dał mi troszeczkę do myślenia. Przeanalizowałem wszystkie spady ryb i na kółkach łącznikowych przesunąłem kotwicę maksymalnie w tył, tak żeby nie zmienić pracy przynęty. No zobaczymy, może to coś, to coś pomoże, no bo ryby się nie wcinały. Pogoda się zmieniła. Wczoraj wieczorem zaczął padać deszcz, jak po moim spłynięciu. No i to tak dość obficie, bo w łódce naprawdę było dużo wody. Wybierałem z dziesięć minut, więc ilość była taka no dość duża. Coś mi się z Waterwolfem stało. No tutaj zaparował, wody dostał. Ale to nie jest najgorsze, bo wodę też wylałem z tutaj tej hermetycznej powłoki, więc musiała się dostać do środka. Tak, dostała się na pewno do środka woda. Uszczelki pewnie nie wytrzymały. Tylko pytanie, czy opuściłem go dość głęboko, byłem na około dwadzieścia metrów. Kurde, i, i może te uszczelki nie wytrzymały, no bo niestety włączam kamerę. Nie działa. No zobaczymy, jak wyschnie, no może coś, coś będzie, a jeśli nie, to trzeba zamówić drugiego. No, no książkowa woda szczupakowa. Ale kurwa, nie mam dryfkotwy, to też jest minus, będzie mnie ciągnęło tutaj cały czas w te krzuny. Kurczę, ale ten Mira's Mouse sobie radzi tutaj na tych kapelonach, naprawdę. Nic nie wadzi, nic nie ściąga, pięknie przepływa. No ja tej w okularkach stoję, to widzę dosłownie, jak on idzie pod, pod fajnie pod powierzchnią. Jak na polu golfowym.
Krótka ryba. Kruciaczek. Kruciaczek. O, jeszcze potarle jest zrobione. Wiesz?
Nie wiem.
Jeszcze jest potarle zrobione.
Co to za arena? Co, czy, czy...
Potarle, moim zdaniem.
No według mnie zęby.
Myślisz, że też po szczupaku?
No ale zobacz jakie. I to tak właśnie, gdzie łapie duży szczupak.
Nie.
Ja myślę, że po szczupaku.